To Wrocław. Jedno z największych miast w Polsce, a więc miejsc pełnych życia, atrakcji i zmian. Dla niektórych to jednak także przestrzeń pełna wyzwań.
Samo wyjście z domu jest wyzwaniem.
Mam nadwrażliwość na dźwięki, na zapach i na temperaturę.
Jeżeli nie masz prawa jazdy ani swojego samochodu, to podróż komunikacją miejską może być bardzo traumatycznym doświadczeniem.
Przeszkadza mi hałas, jakieś dźwięki nie tylko głośne, ale takie, które są nie wiadomo skąd.
Autyzm to jest zaburzenie rozwoju. Też są różne głosy i różne dyskusje. Niektórzy kwestionują to określenie zaburzenie.
Jeśli mruga ta jedna żarówka przez cały dzień, przez 8 godzin, a ty musisz się skoncentrować na czymś bardzo ważnym, to się staną dwie rzeczy. Nie zrobisz tego zadania na czas, bo się nie skoncentrujesz i wyjdziesz wkurzony, nie? Bo ta żarówka dalej będzie mrugała i ci przeszkadzała.
Osoby neurotypowe bardzo dużo się komunikują takimi aluzjami, niedopowiedzeniami, właśnie mało się komunikują wprost. I dla osoby neuroodmiennej czy autystycznej jest to bardzo trudne, bo my nie czytamy bardzo często tych aluzji, tych takich subtelnych znaków, mowy ciała.
Że jeżeli osoba ze spektrum trochę inaczej funkcjonuje niż otoczenie, wyróżnia się z tego otoczenia, no to styka się z wieloma różnymi takimi postawami wykluczającymi, ograniczającymi, doświadcza nawet traum.
Jak wygląda świat oczami osób w spektrum autyzmu?